Dzisiaj będzie pyszny obiad, obiad, który smakuje wszystkim domownikom. Mam tutaj obrany czosnek. Tutaj e, kończą mi się rozmrażać krewetki i jeszcze, jeszcze w worku mam zamrożone szparagi zielone. Akurat e, nie kupiłam, więc trochę zużyję już tych zamrożonych, więc pewnie zimy nie doczekają, ale lepiej tak niż później wyrzucać. Dziewczyny, daję znać, że na stronie Wezji jest tyle pięknych nowości biżuteryjnych, że naprawdę ciężko jest ostateczną decyzję podjąć, co wybrać, no bo wszystko by się chciało. Pierwszy naszyjnik mam na sobie. Patrzcie, jaki on jest piękny, delikatny. Ja w sumie mam tylko naszyjnik, nic więcej. No i myślę, że on robi tutaj całą robotę w tej stylizacji. Będę miała kod zniżkowy, ale też nagrałam rolkę. W tej rolce zobaczycie inne propozycje biżuteryjne, nie te same, które teraz Wam pokażę, więc jak najbardziej też Was zapraszam do obejrzenia rolki. Jeszcze na chwilkę sobie zostawiłam ten naszyjnik. Pokażę Wam go jeszcze tak bardziej z bliska, jak on wygląda. I ubrałam dwie bransoletki. Piękne one są i też myślę, że na różne okazje można je wykorzystać. Ta jest taka bardziej, powiedziałabym, rzucająca się w oczy, więc też do takich jednokolorowych ubrań, na przykład jakaś czarna, zwiewna kiecka, lniana, widzę to razem, chociaż z tym w sumie też to dobrze wygląda, mimo że tak tu niby delikatnie, ale tutaj coś się dzieje. Dobra, biorę trzeci, trzecią rzecz, bo nie pamiętam, czy to jest zestaw, czy zestaw. Dobra, trzeci zestaw i już wracam do Was z kodem. Ten zestaw na stronie widziałam też w innych kolorach i grubo się zastanawiałam, czy biały, czy niebieski. Postawiłam jednak na biały. Już sobie założę drugi kolczyk. Słuchajcie, ja biżuterię od Wezji noszę kilka lat, można powiedzieć. I to nie jest tak, że tylko kiedy tutaj nagrywam, tylko naprawdę na co dzień z tego korzystam. Uważam, że jest po pierwsze piękna, jest duży wybór, ale też ona jest trwała. Ja nieraz jak założę sobie jakiś pierścionek, to noszę go miesiącami, myję w nim naczynia, kąpię się i nic kompletnie się z tym nie dzieje. Dobra, kod zniżkowy. Z kodem lato piętnaście macie piętnaście procent zniżki.
Ale to ładnie wygląda. piętnaście procent zniżki i to łączy się z tym kodem głównym na stronie, bo na stronie Wezi też często są różne promocje.